Wibracja dnia na poniedziałek, 7 kwiecień 2025 roku. Wibracje budujące to siódemka, czwórka i dziewiątka. Wibracje pośrednie to jedenastka z dziewiątką i wibracja docelowa to jedenastka w księżycu rosnącym. I cóż się dzisiaj dziać może? Przede wszystkim będzie to bardzo dobry dzień dla wszelkiej maści specjalistów. Jeżeli na czymś się znasz, w czymś tutaj powiedzmy masz dobre doświadczenie, to możesz tutaj żądać podwyżki, możesz tutaj się wykazywać, możesz tutaj powiedzmy okazać się osobą bardziej wybitną niż zakładasz i za to trzymam kciuki. Ale też jest to bardzo dobry dzień na to, żeby wdrażać jakiś produkt powtarzalny. Że tak samo dzisiaj, jeżeli na przykład powiedzmy złożycie jakieś papiery, otworzycie spółkę, dzisiaj na przykład ustawicie sobie dzień, że wydajecie książkę, wydajecie jakiś tam nowy produkt, usługę, wdrażacie to w życie, to podwójna jedenastka będzie tutaj dawać bardzo dobre rezultaty, że ten produkt, ta usługa długo, długo na rynku się utrzyma, więc za to trzymam kciuki. Natomiast też siódemka w domu czwartym będzie mówić o tym, że dzisiaj pewne rzeczy administracyjne i prawne pilnuj powiedzmy tych tematów, załatwiaj powiedzmy z większą uważnością, żeby ktoś Cię nie wprowadził w jakiś tam powiedzmy błąd, etc. Więc tutaj sprawdzamy pewne informacje nawet po specjalistach, ale też w tym dniu siódemka w domu 11 będzie mówić o tym, że wiele osób będzie Wam się chciało do czegoś przyznać, wyspowiadać, opowiedzieć. I tutaj taka moja uwaga, jak Wam różne rzeczy ludzie opowiadają, Wy nie opowiadajcie powiedzmy w ramach powiedzmy wzajemności czegoś o sobie, bo później to może mieć tam powiedzmy niefajne konsekwencje. Natomiast dzisiaj otwieramy firmy, wprowadzamy nowe produkty, nowe usługi, otwieramy nowe konto na Facebooku, Instagramie, gdziekolwiek. To jest dobry czas na tego rodzaju powodzenie i za to powodzenie trzymam kciuki razem z dobrawróżba.pl. Polecam serdecznie, Sylwester Chordecki.